Żeby być bardziej kreatywną jednostką, definitywnie trzeba zrobić trzy proste rzeczy. Numer jeden to trzeba oczyścić swój umysł. Numer dwa to zaprosić do tego oczyszczonego umysłu myśli, idee i koncepty, które sprawią, że będziemy osobami natchnionymi tymi właśnie pomysłami. A gdy już, będąc natchnionymi osobami, zaczniemy generować odpowiednie pomysły, te, które będą pochodziły z naszego wnętrza, należy zrobić jeszcze ten trzeci punkt, czyli otworzyć swój umysł i te pomysły w odpowiedni sposób zanotować, w odpowiedni sposób mieć je przygotowane i w ten sposób rozwijać swoją kreatywność. Ja jestem Damian Borowski, my jesteśmy Ponadprzeciętni i dziś chcielibyśmy Was zaprosić w podróż po kreatywności. A gdzie lepiej zacząć taką podróż, jeśli nie w miejscu, które zostało stworzone do tego, aby jej używać? Zapraszam. Chyba każdy z nas miał w życiu taką sytuację, że robił remont mieszkania. Robimy remont mieszkania albo robimy remont jakiegoś pokoju i nagle się okazuje, że kiedy wyniesiemy te wszystkie meble z tego naszego pokoju, nagle się robi taka ogromna przestrzeń, wszyscy są zdziwieni, mówią, o kurczę, ale ten pokój duży. Żeby Wam wytłumaczyć, jak działa kreatywność, jak ją pobudzać, jak ją rozwijać, definitywnie trzeba użyć jakiejś fajnej metafory. I tą metaforą jest kwestia pomieszczenia. Kwestia pomieszczenia, które może być zagracone. Ja na przykład jestem teraz w takim miejscu, które zaaranżowaliśmy specjalnie, żeby Wam pokazać, jak działa kreatywność, jak działa ludzki umysł. Wyobraźcie sobie, że jest pomieszczenie i do tego pomieszczenia zapraszamy ludzi. Ci ludzie to są metaforyczne myśli, koncepty, idee, doświadczenia. I wejście do tego pomieszczenia i wyjście to jest sposób, w jaki pracuje nasz umysł. Czy on jest otwarty, czyli to wejście, wyjście jest szerokie, czy to jest umysł zamknięty, gdzie te wejścia i wyjścia są wąskie. To jest ta metafora. Zwróćmy uwagę teraz, co tutaj się dzieje. Ja jestem w miejscu, które jest tak naprawdę specjalnie przez nas przygotowane w ten sposób, aby ograniczyć mi ruchy. Więc w momencie, w którym byśmy zaprosili tutaj, powiedzmy 5-10 osób, byśmy im powiedzieli, słuchajcie, weźcie się, dobierzcie w grupy dwu-, trzyosobowe i wymyślcie na przykład definicję słowa kreatywność lub coś w tym stylu, to możliwości ruchowe tych osób byłyby bardzo, ale to bardzo ograniczone. Dzieje się tak dlatego, bo po prostu są tutaj różne przedmioty, które nam to poruszanie się utrudniają. I to jest właśnie metafora takiego umysłu, który jest zagracony, umysłu, który ma jakieś myśli, jakieś stare doświadczenia, których już dawno powinniśmy się pozbyć, ale gdzieś tam żyją w nas i od czasu do czasu pojawiają się, wracają do nas i gdzieś tam rozgryzamy je na nowo. I to jest właśnie taka sytuacja, kiedy byśmy chodzili tutaj, byśmy się o pewne te przedmioty potykali, te przedmioty by nam po prostu przeszkadzały. Tak wygląda umysł, <clears throat> przepraszam, tak wygląda umysł zagracony, tak wygląda umysł, który nie jest zdolny do tego, aby można było w nim swobodnie pracować, aby można w nim było swobodnie tworzyć różne pomysły, różne fajne, kreatywne rzeczy. Z drugiej strony zastanówmy się nad tym, jak może umysł nasz wyglądać, jeśli on nie będzie zagracony. Ten umysł może wyglądać definitywnie znacznie bardziej przestrzennie, może wyglądać znacznie, może być bardziej otwarty, może być umysłem, który daje nam znacznie więcej możliwości. Tutaj jesteśmy w tym momencie, to jest dosłownie kilka metrów od tego miejsca, które zaaranżowaliśmy i możemy zobaczyć, jak wygląda przestrzeń, która jest czysta, która zapewnia nam duże możliwości ruchowe. Na tą przestrzeń tutaj możemy zaprosić do tej przestrzeni swobodnie kilka, może nawet i kilkanaście osób i zaproponować im to, aby wymieniły się pewnymi zdaniami na swój temat. No właśnie, no jak to się ma do kreatywności? Nasz umysł jest taką przestrzenią, jeżeli on będzie pusty, jeżeli on będzie czysty, to będzie w stanie pomieścić bardzo dużo różnych fajnych, interesujących pomysłów, różnych koncepcji, idei i tego typu spraw. Więc pojawia się podstawowe pytanie. Mamy umysł, który jest zagracony, mamy umysł, który jest umysłem pełnym niepotrzebnych mebli, pełnym niepotrzebnych rzeczy, które w tym umyśle są. No i mamy umysł, który jest posprzątany, który jest świeży, który działa właśnie w taki sposób, że ma tą ogromną ilość przestrzeni. To pojawia się pytanie, co należy konkretnie zrobić, aby pozbyć się tych negatywnych myśli ze swojej głowy, co należy zrobić, żeby pozbyć się tych negatywnych emocji, czyli jak oczyścić swój umysł. Jest kilka pomysłów na to, jak można zrobić. Pierwszy pomysł to jest sprawa związana z wypisaniem się. Musimy się wypisać, musimy pozbyć się tych negatywnych rzeczy, które w nas siedzą. Możemy to zrobić na wiele różnych sposobów. Jednym z tych sposobów jest założenie swojego dziennika. Możemy pójść do sklepu, kupić sobie jakiś zeszyt i założyć swój dziennik, następnie wziąć długopis i po prostu pisać jak leci, nie bacząc na formy gramatyczne, nie bacząc na inne kwestie związane z poprawnością lingwistyczną. Możemy też założyć swojego bloga. Możemy na tym blogu opisywać pewne nasze doświadczenia z przeszłości. W ten sposób też pozbyć się tych negatywnych emocji, tych negatywnych myśli, lub możemy na przykład otworzyć sobie plik na pulpicie Worda albo jakiegoś innego programu do pisania i edytora tekstowego i w tym właśnie pliku sobie napisać po kolei co my konkretnie przeżywaliśmy, czym się zdenerwowaliśmy i w ten sposób pozbyć się tego wszystkiego, następnie to wszystko wyrzucić do kosza i o tym najzwyczajniej w świecie zapomnieć. To jest kolejna kwestia. Numer jeden, trzeba się z tego wyrzucić, trzeba z tego wszystkiego się wypisać. Wypisanie się to jest taki pierwszy sposób. Drugi sposób na to, co można zrobić, aby pozbyć się tych emocji, tych negatywnych myśli, to jest wygadanie się. Można się wygadać. Wygadać można się, szczególnie polecam to w stosunku do osób, które nam ufają, którym my możemy ufać, naszym bliskim, naszym przyjaciołom, znajomym, kolegom, ale też odsyłam do profesjonalistów, do osób, które mają warsztat intelektualny, który pozwoli tym osobom Wam pomóc i rzeczywiście poczujecie się zrozumiani i w ten sposób też akceptowani. Zalecam wizyty u psychologów, u psychoanalityków, psychoterapeutów i wszystkich innych osób, psychiatrów, którzy zajmują się ludzkim umysłem. Ci ludzie, te osoby będą Wam w stanie pomóc wyjść na prostą z różnymi właśnie takimi głębszymi, mocniejszymi problemami, z którymi nie poradzi sobie chociażby taki zwykły zeszyt. I to wszystko, czyli ten zeszyt, ten blog może jakiś dziennik rozwoju lub jakikolwiek pamiętnik, wypisanie się z tego wszystkiego do pliku komputerowego i następnie zrobienie z tym to, co dla Was jest ważne, czyli możecie to, nie wiem, usunąć, możecie spalić sobie to gdzieś w piecu albo w ognisku, albo wsadzić do pudła z napisem 2015 i odstawić gdzieś jako formę pamiątki. To tutaj wszystko nam pozwoli opróżnić nasz umysł z negatywnych emocji, z negatywnych myśli. Może doprowadzić do tego, że stanie się rzecz trzecia, mianowicie możemy się rozpłakać i po prostu podczas tego płaczu, jak będziemy otwarci już, to zacznie się z nas wylewać i dzięki temu rzeczywiście do końca już się otworzymy i do końca pozbędziemy się tego wszystkiego, co gdzieś tam tutaj w naszym sercu lub w naszym umyśle zalega. Więc to jest numer jeden. Musimy się pozbyć tych emocji, robimy to w bardzo prosty sposób. Możemy się wypisać, wygadać, a jeśli nam się uda, to warto się z tego wszystkiego jeszcze wypłakać. No ale okej. Załóżmy, że wygadujemy się z tych negatywnych, z tych złych rzeczy, kupiliśmy sobie ten dziennik, zaczynamy zapisywać w tym dzienniku te wszystkie kwestie takie negatywne, które nas dotyczą, ale obok zaczną pojawiać się przecież też te pozytywne. No bo wiadomo, że jeżeli ja zaczynam usuwać graty ze swojego pokoju, no to zaczyna być coraz więcej tej przestrzeni i ta przestrzeń zaczyna być wykorzystywana właśnie po to, żeby generować pomysły. Już czujemy się bardziej pewnie, tak? Nasz umysł zaczyna tworzyć fajne rzeczy. I obok, równolegle do tego procesu, kiedy się pozbywamy tych rzeczy złych z naszej głowy, kiedy robimy porządki w naszej głowie, mogą pojawiać się też rzeczy dobre. No i teraz jest podstawowe pytanie. Co zrobić, żeby te rzeczy wszystkie złapać? Ano definitywnie trzeba zadbać o to, aby mieć możliwość zapisywania tych wszystkich pomysłów w jedno miejsce. Ja dzisiaj wziąłem Wam swoje zeszyty. Są to zeszyty, jeden jest poświęcony na pomysły na mnie, na kwestie związane z moim rozwojem.
z rozwojem osobistym. Te tutaj są poświęcone raczej na pomysły związane z biznesem. Jak te zeszyty powstawały? Czym one są? W trakcie, kiedy zacząłem się wkręcać powoli w kwestie związane właśnie z psychologią rozwoju i z tym, jak działa człowiek, miałem takiego bzika, lubię cały czas coś dotknąć, coś mieć po prostu pod ręką, móc coś zapisać. Miałem mnóstwo pomysłów, pomysłów na siebie, pomysłów biznesowych, ale one były rozstrzelane we wszystkie możliwe strony świata. Były pozapisywane na telefonie, część z nich była pozapisywana w jeszcze innych miejscach, typu na przykład, nie wiem, jakieś tam pomysły, cześć, hej, były pozapisywane właśnie jeszcze w jakichś tam notatkach, gdzieś tam miałem to w głowie, z tyłu głowy. I doszedłem do wniosku, że należy to wszystko po prostu najzwyczajniej w świecie zebrać do jednego miejsca. I tym miejscem był taki zeszyt. Ten zeszyt to już jest trzecia albo czwarta edycja, jeśli tak się wyrażę. Pierwszy zeszyt to był po prostu zwykły zeszyt A4, do którego napisałem wszystko jak leci. Otworzyłem i wypisałem wszystkie swoje pomysły na siebie, na to, co mi gdzieś tam siedzi w głowie, co bym chciał gdzieś w przyszłości zrobić i jak to mogłoby wyglądać. Potem już w przyszłości pojawiły się za którymś razem, jak ten zeszyt już sprzątałem, że tak powiem, zamykałem go i przepisywałem te wszystkie pomysły do drugiego zeszytu, no zaczęły się tworzyć kategorie, jakieś grupy i tak dalej. Ale pierwszy raz to rzeczywiście wolna amerykanka, po prostu pisałem do tego zeszytu. Ten zeszyt potem się podzielił, jak widać, na zeszyt z pomysłami na siebie i zeszyt z pomysłami biznesowymi. To jest właśnie ta kwestia tego, że zaczniemy się wypisywać, jak będziemy się pozbywać tych negatywnych emocji, to będą się pojawiały też te fajne pomysły, te dobre pomysły, które rzeczywiście na nas mogą fajnie wpłynąć i te należy koniecznie do takich zeszycików sobie zapisywać. Ważna rzecz, to nie musi być zeszyt, to może być gdzieś miejsce w telefonie komórkowym lub gdziekolwiek chcecie, ale ważne, żeby to było jedno miejsce, a więc żeby to było jedno miejsce, które będzie sumowało wszystkie te wasze pomysły. Więc mamy taki zeszycik. A drugą kwestią, którą polecam, abyście mieli pod ręką zawsze, to jest takie oto zwykłe, taka deseczka z klipsem, pusta karteczka z długopisikiem, nic wymagającego, koszt chyba, nie wiem, około 4-5 złotych. Po co to jest? Ano to jest po to, że jak już będziemy robić te porządki w naszym umyśle, to nasz umysł zacznie się otwierać. I umysł ma to do siebie, że najlepiej pracuje tuż przed snem i najlepiej pracuje tuż po obudzeniu się. I myślę, że nie jestem jedyną osobą, która kładła się kiedyś spać i myślała, a ale wymyśliłem fajny pomysł, bo wpadłem na fajny pomysł i nagle myślałem sobie, dobra, na pewno będę to pamiętał, rano się obudzę, to zanotuję. Budzimy się rano, oczywiście tego nie pamiętamy. Ja już się nauczyłem właśnie Łamać swoje nawyki takiego już śpiocha i w momencie, w którym gdzieś tam coś wymyślę fajnego, rzeczywiście otwieram oczy, mam zawsze tą deseczkę blisko łóżka, ona jest gdzieś na parapecie albo gdzieś w innym miejscu, które pozwala mi po prostu ledwo co wstać i pierwsze co zrobić, to gdzieś tam nagryzmolić swoje pomysły. Czasami naprawdę rano czytam to, co napisałem i rzeczywiście wychodzi, że potrzebuję kilku albo kilkunastu minut, żeby się w tym wszystkim rozczytać. No ale tak właśnie to wygląda, tak właśnie wygląda kwestia pozbywania się tych negatywnych myśli, tych negatywnych emocji, po to, żeby zrobić przestrzeń dla tych dobrych. Czyli wiemy już, pierwsza rzecz, pozbywamy się tych negatywnych wszystkich myśli, pozbywamy się negatywnych doświadczeń z naszego życia. Pierwsza kwestia to wypisanie się, wygadanie się, jeżeli się rozpłaczemy, też super, ale po drodze równolegle do tego procesu może się zdarzyć, że będą pojawiały się fajne pomysły. Te fajne pomysły muszą koniecznie wylądować w jednym miejscu i żeby je wyłapać, należy zadbać o to, aby mieć jakiś jeden zeszyt, do którego to wszystko będzie trafiało i ewentualnie taką właśnie prostą deseczkę z klipsem, dzięki której te pomysły zanotujemy. Dlaczego to jest ważne? To jest ważne z bardzo prostej przyczyny. Każdy człowiek jest kreatywny. Nie ma czegoś takiego, że ktoś jest niekreatywny. Każdy człowiek jest kreatywny z tego względu, że kreatywność to jest cecha umysłu. Taką samą cechą jest na przykład pamięć. Niektórzy mają lepiej rozwiniętą pamięć, inni gorzej rozwiniętą pamięć, ale definitywnie osoby, które tej pamięci używają, na przykład w pracy, będą ją mieli po prostu rozwiniętą lepiej. Dokładnie to samo jest z kreatywnością. Nie ma osób, które nie są kreatywne. Trzeba się przede wszystkim pobudzić do tej kreatywności. No i właśnie, punkt drugi. Jak się pobudzić do kreatywności? Mamy już czysty umysł, mamy już umysł, który nam pozwala na to, abyśmy tworzyli pomysły, abyśmy generowali takie różne idee. I teraz musimy się zainspirować, czyli co należy zrobić? Do tego naszego mieszkania należy zaprosić takie myśli, takie pomysły, które rzeczywiście będą miały wpływ na nas pozytywny. Trzeba się wrzucić w środowisko osób, które są kreatywne i które są nas w stanie pobudzić do tego, abyśmy również byli jeszcze bardziej kreatywni, jeszcze bardziej twórczy. Jak to zrobić? Numer jeden to jest zaprosić właśnie, to jest tak jakbyśmy nadal byli w tym umyśle, on jest teraz czysty, zapraszamy ludzi. Jeżeli zapraszamy do naszego metaforycznego pomieszczenia ludzi, którzy są, nie wiem, jakimiś Januszami biznesu, jakimiś sebiksami, dresiarzami lub, nie wiem, kimkolwiek innym, jakimiś osobami z MLM-ów, które będą chciały nas tylko wykorzystać, no to wiadomo, że zdewastują tylko i wyłącznie nasze pomieszczenie, czyli tylko i wyłącznie zdewastują nasz umysł. I to są właśnie negatywne myśli, które zaprosimy do nas. To są takie kwestie jak na przykład, nie wiem, papka medialna, jakaś kultura masowa i tego typu rzeczy. Jeżeli będziemy uczestniczyć w życiu tego typu właśnie wydarzeń, jeżeli będziemy brać udział w tego typu wydarzeniach i będziemy osobami, które będą otoczone tego typu sprawami, no to wiadomo, że nimi nasiąkniemy się, nimi staniemy. My musimy Stać się osobami, które są twórcze, żeby wykorzystywać swój potencjał, żeby to zrobić, przede wszystkim trzeba zainteresować się jakimiś twórczymi, intelektualnymi konceptami. Ja na sam początek polecam czytanie dobrej literatury. Możecie zacząć od przeczytania książki chociażby 7 nawyków skutecznego działania autorstwa Stefana Roberta Covey. Zresztą w pierwszym sezonie, który znajduje się również na naszym kanale na YouTubie, na wszystkich tych wykładach, które prowadziłem ja, jest spis książek, które warto czytać, które polecam, więc książki to jest rzeczywiście numer 1. Fajne jakieś blogi, jakieś fajne vlogi, jakieś fajne wykłady ludzi, chodzić na tego typu rzeczy, bo to jest ta sprawa związana z intelektem. Dalej kwestia związana z naszymi emocjami, kwestia związana z naszym charakterem. Tu potrzeba nam dobrej jakościowo emocji, dobrych jakościowo doświadczeń. Prawdziwa sztuka, nie tak jak mówiliśmy sobie, jakaś maskultura, kultura masowa, przepraszam, jakieś konkretne, fajne wydarzenia organizowane przez osoby, które mają do tego wszystkiego chęci, mają radość i cieszą się z tego faktu, że mogą gdzieś tam podzielić się swoimi doświadczeniami, emocjami, przeżyciami z innymi. No i numer 3, czyli najpierw kwestie intelektualne, potem jeszcze kwestie związane z emocjonalnością i na samym końcu ludzie. Ludzie, należy poznawać nowych ludzi, hej, należy poznawać nowych ludzi, należy z tymi ludźmi się spotykać, zastanawiać się nad tym, co ci ludzie robią i poznawać ludzi kreatywnych, poznawać ludzi, którzy coś tworzą, już coś robią. I rewelacyjnym miejscem do poznawania takich osób są chociażby takie miejsca jak Fab Lab. Teraz jesteśmy w Fab Labie w Łodzi. Fab Lab to jest miejsce, dzięki któremu możemy zrealizować jakieś swoje plany, jakieś swoje przedsięwzięcia. O tym już za chwilę, już po właściwej treści naszego programu, wystąpienia. Porozmawiamy sobie z osobami, które tworzą łódzki Fab Lab i one Wam na pewno powiedzą znacznie lepiej, jak to wygląda. Ale tutaj na pewno możecie spotkać osoby kreatywne, które używają kreatywności, które pokazują, że kreatywność to nie jest jakaś super cecha, którą albo ktoś ma, albo nie. Są osoby, które, jak się dziś dowiedziałem, na przykład z doświadczeń osób, które prowadzą Fab Lab, odkrywają swoje pasje dopiero na przykład po 30. Dlaczego? Dlatego, bo znalazły się w środowisku osób, które zaczynają tej kreatywności używać. I to jest ważne i to się liczy. Czyli najpierw musimy zadbać o intelekt. O intelekt zadbamy właśnie poprzez to, że będziemy zapraszać fajne koncepty myślowe. Możemy to robić czytając wartościową literaturę, blogi, vlogi, oglądać jakieś fajne, fajne wykłady, chodzić na te wykłady, partycypować w tego typu wydarzeniach. Numer 2, zadbać o nasz charakter, czyli o wartościowe emocje. Tutaj kłania się prawdziwa sztuka, wartościowa sztuka, sztuka, która jest stworzona przez ludzi z pasją. No i 3, ludzie, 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 jeszcze raz, ludzie i środowisko. To jest chyba najważniejsza rzecz. Chodzić w miejsca, gdzie używa się kreatywności, spotykać się z ludźmi, którzy wiedzą, po co to jest i którzy pokazują, że tak naprawdę to jest fajna zabawa i że to ma sens i to jest radość i to jest naprawdę fantastyczne, że można się spełniać i realizować jako jakaś określona osoba, która tej kreatywności używa. Więc wiemy już, jak to wygląda u nas, wiemy już o tym, że możemy mieć zagracone pomieszczenie, wiemy o tym, że możemy mieć czyste pomieszczenie. Jeżeli mamy zagracone pomieszczenie i zaprosimy do tego pomieszczenia ludzi, oni nie będą mogli się ze sobą komunikować w sposób, który jest dla nich właściwy, dobry i nie będą ze sobą w stanie rozmawiać i nie będą w stanie tworzyć jakichś fajnych pomysłów. Tymi myślami oczywiście są, tymi ludźmi są oczywiście nasze metaforyczne myśli. Jeśli mamy pięknie posprzątane mieszkanie, jeśli jesteśmy osobami, które mają pięknie posprzątany pokój, zapraszamy osoby wartościowe, czyli te pomysły, które mają ręce i nogi, dla nas są ważne, czyli zapraszamy fajne koncepty intelektualne, fajne koncepty emocjonalne i zapraszamy naprawdę fajnych, interesujących ludzi, którzy są w stanie nas rozwinąć. Jeśli mamy posprzątane mieszkanie i jeśli mamy zaproszonych gości, no to ci goście zaczynają ze sobą wchodzić w interakcję, czyli te myśli zaczną ze sobą pracować i one zaczną generować kolejne myśli, już te właściwe, już te myśli naprawdę fajnie kreatywne. No i teraz pojawia się jedno proste pytanie. Co zrobić, żeby mieć otwarty umysł? Co zrobić dalej? No okej, mam puste mieszkanie, do tego mieszkania zaprosiłem fajne osoby i one wchodzą ze sobą w interakcję, one będą tworzyły pomysły. Co się dzieje? Otóż jeśli my będziemy mieć szerokie drzwi wejściowe, czyli będziemy chętnie zapraszać tych gości do środka, będziemy chętnie absorbować tą rzeczywistość społeczną, która nas otacza, ale będziemy mieli wąski umysł, jeżeli chodzi o tworzenie tych pomysłów, o wydalanie tych pomysłów do świata zewnętrznego, no to zacznie się robić zator, zacznie się robić kolejka i jakaś tam myśl powie halo, halo, stop, stop, moment, niech tutaj kolejka się uszereguje, niech te myśli wyjdą i dopiero my możemy pracować. W momencie, w którym my będziemy mieli szerokie możliwości wejścia i szerokie możliwości opuszczenia, to będzie permanentna cyrkulacja w naszym umyśle, będziemy non-stop pobierać fajne pomysły. Tak, to są właśnie fablabowe maszyny. Będziemy pobierać fajne pomysły, będziemy te pomysły przetwarzać, a następnie będziemy te pomysły rzucać na świat. No i teraz pytanie, co należy zrobić, żeby ten umysł otworzyć? No i tutaj znów wracamy do naszych zeszycików, wracamy do naszej deseczki z klipsem. To jest ta sprawa bardzo istotna. Dlaczego? Dlatego, bo pisanie tych naszych pomysłów buduje w nas zaufanie. To znaczy na początku nasz umysł, kiedy już się troszeczkę pobudzi, będzie chciał nam rzucić jakiś taki pomysł, on może być bardzo abstrakcyjny. I w momencie, w którym my tego pomysłu nie zanotujemy, w momencie, w którym my z tym pomysłem czegoś nie zrobimy, to nasz umysł, no można powiedzieć, troszkę się na nas jakby obrazi. Zobaczy, aha, czyli ja tworzę jakiś fajny pomysł i nagle z tym pomysłem się nic nie dzieje. W momencie, w którym zaczniemy te pomysły zapisywać, budujemy zaufanie z naszą podświadomością, budujemy taki most, dzięki któremu te myśli będą mogły sobie dalej wędrować i zapewnimy tą właśnie cyrkulację i to sprawi, że będziemy kreatywni. Więc podsumowując te wszystkie Kwestie, podsumowując to wszystko w całość, numer 1. Musimy się oczyścić. My, nasze wnętrze, musimy się oczyścić. Oczyścić się możemy na wiele różnych sposobów. Definitywnie można się wypisać. Wypisać można się w dziennik, można się wypisać na jakimś blogu. Jeśli nie lubimy się dzielić swoimi doświadczeniami z innymi osobami, możemy kupić jakiś zeszyt, założyć swój pamiętnik i w tym pamiętniku to napisać. Możemy otworzyć jakiś plik w edytorze tekstowym, napisać to wszystko, co nam leży na sercu, a na samym końcu możemy na przykład albo to wyrzucić, albo gdzieś tam usunąć do kosza i zapomnieć, albo spalić, albo po prostu zostawić sobie na pamiątkę. To sprawi, że się oczyścimy z tych negatywnych rzeczy. I w trakcie, kiedy będziemy się oczyszczać z tych negatywnych rzeczy, zacznie tworzyć się również w nas przestrzeń i miejsce i będziemy też te swoje pomysły na siebie gdzieś tam sprzed czasami kilku, kilkunastu lat zapisywać właśnie do tego konkretnego zeszyciku, jednego miejsca, w którym to wszystko się zajmie. Czyli równolegle opróżniamy się z negatywnych emocji i myśli i jednocześnie zapisujemy do konkretnego miejsca wszystko to, co jest pozytywne. To musi się znaleźć w jednym miejscu i do tego używamy właśnie tego zeszytu i używamy właśnie jeszcze tej deseczki z klipsem. Kiedy już się oczyścimy, kiedy poczujemy, że rzeczywiście jest ok, przechodzimy do numeru 2, czyli zapraszamy do naszej głowy wszystko to, co jest wartościowe. Rezygnujemy z jakichś głupstw typu, nie wiem, oglądanie programów, w którym celebrytki skaczą do wody i banda jakichś innych celebrytów ich ocenia i czy ten skok był dobry, czy nie. Darujemy sobie jakieś strony internetowe, które nie wnoszą nic do naszej głowy, nie wnoszą nic wartościowego. Inwestujemy w te myśli, w te emocje i w tych ludzi, którzy już coś tworzą, które są kreatywne, które pozwalają nam rozwijać siebie. No i 3, w momencie, w którym my jako ludzie będziemy mieli zaproszone do naszej głowy te fajne myśli i emocje, no to musimy otworzyć swój umysł i budować zaufanie z tą naszą świadomością, podświadomością właśnie poprzez zapisywanie, kontynuowanie zapisywania tych wszystkich pomysłów, nawet najbardziej abstrakcyjnych i sami zobaczycie, że to się zacznie bardzo szybko nakręcać. Oczywiście, jeśli ktoś nigdy wcześniej nie opróżniał się z tych negatywnych rzeczy, które gdzieś tam siedzą w człowieku, nigdy oprócz wypisywania się też nie miał szansy się wygadać, czego przed chwilą jeszcze nie wspomniałem w tym podsumowaniu, lub tak go nie ukuło życie, że po prostu nie mógł się z tego wypłakać, to definitywnie może to zrobić, ma ku temu szansę, może zacząć pisać. Na początku to będzie, wiecie, tak jak się odkręca tamę, no nie? To na początku tak troszkę, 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 no ale w pewnym momencie to zacznie się wylewać. I dokładnie to samo jest z negatywnymi rzeczami, jak i z tymi pozytywnymi. W momencie, w którym już to będzie z nas wypływało, no to wiadomo, tych złych się pozbywamy, a te dobre sobie gdzieś tam notujemy. I jak już się oczyścimy, to potem możemy powtarzać tylko krok drugi, trzeci, drugi, trzeci, drugi, trzeci, drugi, trzeci. Jak znów się w nas nazbiera, to potem znowu pozbywamy się tego wszystkiego i znów drugi, trzeci, drugi, trzeci. Nie ma możliwości, żebyście nie byli kreatywnymi jednostkami, abyście nie byli w stanie tworzyć fantastycznych rzeczy. I tego Wam serdecznie życzymy. Pozdrawiamy, Ponadprzeciętni.
Słuchajcie, jesteśmy teraz w FabLabie w Łodzi. Jesteśmy z reprezentantami Fundacji FabLab, z Grzegorzem i z Grzegorzem. I pytanie do Was, jak to się w ogóle zaczęło?
No, historia jest dość, powiedzmy, długa i ciekawa. Znaczy długa, jak <laughs> zależy jak się patrzy. Od ponad 2 lat w inicjatywie oddolnej tutaj w Łodzi właśnie budujemy otwarty warsztat prototypowania, fabrykacji.
Inicjatywa oddolna to znaczy, że sami po prostu...
Działo się to tak, że grupa osób, grupa konstruktorów wpadła na pomysł zainspirowany FabLabami na świecie, czyli laboratoriami fabrykacji, gdzie ta idea powstała na MIT za sprawą profesora Gershenfelda, który postanowił udostępnić narzędzia profesjonalnej fabrykacji cyfrowej i też takiej ręcznej, rzemieślniczej oraz narzędzi programistycznych dla studentów w otwartej formule, nie tylko na zasadzie masz zajęcia, idziesz, korzystasz, tylko że możesz robić to po godzinach i postanowiliśmy tą ideę przenieść tutaj, ulokować w Łodzi i zobaczyć, w jaki sposób taki otwarty warsztat może funkcjonować tutaj i jakie może mieć efekty.
Mhm. Super, no i co, działa?
No jak widać działa <laughs> coraz lepiej. Jedyna taka ciekawostka, że to jest cały czas ewoluująca formuła. Na początku mieliśmy inne plany, inne wizje, cały czas, prawda, reagujemy na to, co się dzieje. Współdzielenie warsztatu jest dość sporym wyzwaniem, ale powiedzmy determinuje w nas dużo takiej kreatywności, jak się dogadywać, jak się dzielić tymi narzędziami, w jaki sposób ich użytkować i jak korzystać.
Mhm. No właśnie, bo mnie to właśnie bardzo ciekawi, bo ile mniej więcej teraz ma FabLab?
Sama fundacja, jeżeli chodzi o osoby tutaj najbardziej działające, jest to taka piątka korowa, gdzie tutaj prawda, administrujemy to wszystko, rozwijamy, kontaktujemy się z organizacjami i z partnerami.
Mhm.
A wokół FabLabu taka stała grupa to już jest ponad 20 osób, tak, ponad 20 osób właśnie konstruktorów z różnych dziedzin, którzy nawzajem wymieniają się tymi swoimi wiedzami, pomysłami i wspólnie realizują projekty.
Ponad 20. Dobra, to może teraz dla odmiany Grzegorz. Grzegorz, jak to wygląda w kwestii właśnie dzielenia się tymi przyrządami? Teraz jesteśmy w ogóle na tle jest frezarka Bożena. Ja się dowiedziałem, że właśnie Bożena, tak ma na imię. <laughs> Jak to wygląda z Twojego punktu widzenia, jeżeli chodzi o tą kwestię właśnie dzielenia się?
Mój punkt widzenia troszeczkę jest przesiąknięty jeszcze moją działalnością na uczelni, na Politechnice Łódzkiej, także z tej perspektywy jakby aktywizowania studentów. Ja akurat pracuję na Wydziale Elektrycznym i z studentami automatyki i robotyki, także jakby z natury tacy nastawieni troszeczkę na budowanie różnych rzeczy, w szczególności robotów. Natomiast to, że takie miejsce powstaje i że daje szansę korzystania z różnego rodzaju sprzętu, najnowocześniejszego właściwie do szybkiego prototypowania, to rozszerza możliwości prac studenckich, daje szansę tworzenia rzeczy, które właściwie bez dużych pieniędzy do tej pory nie były możliwe, a tutaj możemy to zrobić i bez dużych pieniędzy, i często w ogóle bez pieniędzy ze strony studenckiej. Staramy się to tak organizować, żeby te koszty po stronie studenckiej były jak najmniejsze. I to chyba przynosi efekty, bo studentów z różnych szkół wyższych w Łodzi jest coraz więcej.